Dla części z Was to zioło smakuje jak mydło, ponieważ niektórzy mają geny odpowiedzialne za odmianę receptorów węchowych, które są wyjątkowo wrażliwe na występujące w kolendrze związki, aldehydy, znajdujące się również w mydłach czy detergentach. Geny te występują u pewnego odsetka populacji i wykazują zróżnicowanie geograficzne. W miejscach, w których kolendra jest szczególnie popularna, jest mniej osób z tymi genami, co może tłumaczyć kolendrowe sympatie. 21% wschodnich Azjatów, 17% osób pochodzenia europejskiego i 14% osób pochodzenia afrykańskiego twierdzi, że nie lubi tego zioła. Dla kontrastu jedynie od 3 do 7% południowych Azjatów, Latynosów i osób z Bliskiego Wschodu nie przepada za kolendrą, która jest powszechna w ich rodzimych kuchniach. Istnieją poszlaki wskazujące, że osoby nie lubiące kolendry mogą przezwyciężyć swoją awersję poprzez wielokrotną ekspozycję na nią, jednak wiele osób po prostu idzie za głosem swoich genetycznych predyspozycji i unika tego zioła jak może. A czy Wy uwielbiacie, czy nie znosicie kolendry?